O, dzień dobry. Ja z Paryża maszeruję. Mam nadzieję, że jutro zdążę na start.
Krokodyle są w tej grocie?
Słucham?
Krokodyle tu są.
Tu są krokodyle. Tu są krokodyle, a zobacz, zobacz jak drzewo wepchnęło tutaj. Jaki musiał być stan wody, że tam te drzewo wcisnęło.
Może to sto lat temu było.
Mogło być. To to nie, ale że się tutaj, wiesz, napłynęło. Nie?
Do góry jest wyjście.
Ja tędy dołem pocisnę.
Do góry.
Chodź, Tyluś, Tyluś idzie, poczekaj chwilę.
Monika, stań bliżej brzegu. Piotrek, stań koło Moniki, to tu będzie was widać, bo tam to byliście tacy jak mrówki. Jeszcze łodzią płyną, będzie skalę widać. Do Moniki idź, nie tu, tam idź.
Ja tu wszystko nagrywam teraz, Bogdan.
Chodź do mnie.
No przecież tam tych zdjęć już mamy tyle.
Ale chodź do mnie.
Nie masz, tu jest cały
Przecież zaraz się zmęczę tam.
No chodź.
Czekaj. Tam koło Moniki, ta łódka płynie, będzie wiesz, fajne skale.
Przecież ja się zmęczę, jak ja tam dojdę.
O to chodzi, Tyluś. A jak to się głęboko robi, słuchajcie.
No jak ja mam tutaj iść? Jak tu jest stromo.
O, bardzo ładnie to zrobiłeś.
Słuchaj, bo ja kiedyś byłem kozicą.
<laughs> Chodź, chodź, kozico, chodź. Zrobi nam Bogdan zdjęcie.
No dawać puszkami do mnie.
Chodź.
Ej!
<laughs> Dla kozica. Jeszcze tam bym wlazł, no ale...
To musiałbyś być...
Poczekaj, ja się rozbiorę. Bogdan. Ja się rozbiorę. Popłynę tam na tą skałę. Ale nie, bo ty, czekaj.
Siusiaczkiem pomachasz.
Poczekaj. O nie! Zimna jest, to nie. To nie płynę. Piotrowska, jak teraz wrócę?
Tak samo, jak już przyszedł.
No.
Idź jeszcze tam, Marcin, do końca, zobaczysz, jak fajnie. Tylko uważaj, bo tam się skała obrywa. O nie tak. No ale dobrze.
Która? Znaczy tu się wszystkie obrywają.
Ta się wykruszy.
Ja widzę, że tu się wszystkie kruszą. Za miękkie mam buty na ten.
A ja wziąłem tą torbę, która mi tylko przeszkadza.
Wracamy, jedziemy na start? Tutaj jutro będziemy przepływać. To jest brama do raju podobno.
Ale uwaga, jest legenda. Kto w życiu nagrzeszył, nie przepłynie.
To nie przepłynie. Chyba że Dyluś. Bo Dyluś to jest z grzechami przepłynie.
Bogdan, chcesz zdjęcie?
Słyszycie te sapanie? To moje sandały tak sapią. O ja to nie sapię, to sandały. I skarpetki też czasami. Ja daję radę.
Ich gehe mal hoch. Ich werde das, das, den, den Wagen wahrscheinlich äh, runterfahren müssen nach San Martin. Das Auto. Ja, die werden auf alle Fälle früh ausgeladen.
Dzisiaj tutaj będą startowały ekipy juniorskie o piętnastej. Taki przedsmak jutrzejszych zawodów. A jutro my. Bystrzanie liche.
Takie bym powiedział dunajcowate, no szału nie ma, ale zobaczymy na odcinkach, które nie widać. No co mogę powiedzieć? Pięknie tutaj chyba jest. Widzicie te dziury takie? Obok tego łuku? To są jamy smoków. Smoki już nie żyją, wszystkie wybili. To były smoki ludojady. One tam mieszkały w tych jamach. Wystarczy nakręcania na tą chwilę. O, tam bidulek się wywrócił. Oj, oj, oj. O, a nic mu nie będzie. Co do wywracania się tutaj na tym Ardèche, to jest o tyle mało ciekawie, że na całym tym szlaku jest niewiele miejsc, gdzie można bezpiecznie dopłynąć do brzegu, wyjść, wylać wodę i wsiąść. Bo wszędzie jest stromo, skała, skała. Bardzo mało jest takich miejsc możliwych do wyjścia na brzeg.